Najnowszy wynalazek, bo się rano nudziło do pracy na 10. A więc tu sobie leci woda i tu jest taka prywatna rzeka. Woda sobie leci tu, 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 tu i zasila wszystkie grządki. Ponieważ można odkręcić zawór i sobie iść na 5 minut, a po drugie, podobno lepiej podlewać od korzenia, nie od liścia. Wtedy ten korzeń jakoś tam lepiej rośnie, korzenie lepiej rosną. No i tu pokopałem wszędzie takie rowki i tu będzie obserwacja, jak te rośliny to zniosą. Co prawda ma teraz 3 dni padać, więc trochę po czasie ten wynalazek, ale jakby tak puścić tą wodę na pół godziny, a woda jest z rzeki darmowa, samociekiem, super pro eko, rzeka jest wyżej, mądrzy działkowcy się wkopali tam, zrobili zbiornik ciśnieniowy, rozprowadzili rzekę po działkach i mamy piękną rzeczną wodę, czystą, bo żyją tam bobry, więc woda jest czysta, zdrowa i ją sobie tutaj możemy po działkach rozprowadzać. No i zobaczymy, dokąd nas ten patent zaprowadzi. Jeszcze parę minut niech sobie poleci. O, woda to życie. Tutaj lilie z żoną sadziliśmy. Biorą się już powoli do kwitnienia. Tu posiane są goździki brodate. Śmiano się ze mnie, ale wschodzić będą. Tu moja szanowna małżonka łąkę kwiatową urządziła. Kupiła lawendę, kupiła goździki. Kupiła taki niebieski kwiat. On cały czas kwitnie. Już trzeci miesiąc, czy drugi. Gubi jedne kwiaty, wypuszcza drugie. Nie wiem, jak się nazywa, ale jest dobry. Tu są floksy, dwa krzaki. Były takie w trawie, zagubione. A je powoli tutaj odzyskiwałem i w tym roku mają się już całkiem nieźle. Takie potężne i tu się będą rozrastać, więc jest dla nich nadzieja. No i ona sobie, ta woda tutaj płynie. Winogron jak durnowaty się rozrósł. Najwyższa pora, że go będzie przyciąć, bo to przecież tak nie może być. To już go trzeba będzie przyciąć. No to pietrucha, to nikomu się nie zaimponuje. Mieczyki się rozrastają i wszelakiego dobra całe mnóstwo. No i okazuje się, że róże prawdopodobnie uwielbiają Gnojówkę z pokrzywy. W zeszłym roku jedną eksperymentalnie podlałem. Bardzo dobrze jej to zrobiło. A teraz podlałem wszystkie i puszczają mnóstwo nowych gałęzi. Rozrastają się pięknie, więc one tutaj, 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 wszędzie nowe gałęzie, nowe róże. A ta to już w ogóle, już ona jest we wszystkie strony. A takie były biedne, takie niepozorne. A teraz proszę, co się z nich robi. No i tu jeszcze plantacja mieczyków i lilii. Tam w rogu dalia. No tutaj jakieś aksamitki, ziołowy ogródek. A już tam pomniejsze. I jeszcze foliak dzisiaj też obficie podlany. W foliaku już pierwsze czerwone pomidory. To sąsiad to już wiadrami nosi. Ja jestem jak zwykle spóźniony. Ale dojrzewają, wyglądają na bardzo duże i wyglądają na szczęśliwe tutaj w tym foliaku, więc w tym roku wszystko zrobiłem dobrze. No i będą papryki. Zawiązują się już papryki. Zawiązują się już papryki. O, proszę, jakie one tu ładne. Tu już są, ale tu są chyba największe. O, tam można zobaczyć, o, jaka papryka. I miało nic z nich nie być, ale okazuje się, będą papryki może. Ha, ha, ha. Kilka krzaków trzeba umieć.